Od skromnych majątków wartych kilka dolarów po majątki warte dziesiątki milionów złotych. Polscy kandydaci na prezydenta mają o wiele bardziej interesujące życie zawodowe, niż może wam się wydawać. Czy wiedzieliście chociażby, że oficjalny majątek Grzegorza Brauna jest warty mniej niż nowy iPhone? Z kolei pani Joanna Senyszyn posiada własny las. I nie tylko, bo majątek netto pani Joanny stawia ją nawet przed Rafałem Trzaskowskim, a to nie jedyna interesująca rzecz, w jakiej posiadaniu jest pani Joanna. Po to i po więcej jeszcze ciekawszych tematów, jak chociażby wynagrodzenie prezydenta Warszawy, zostańcie z nami. Zacznijmy od dołu stawki, a na dole wcale kolorowo nie jest, bo pan Grzegorz Braun ma majątek warty mniej niż... I tutaj chwila dla was, podpowiedź mieliście już na początku odcinka, ale zgadnijcie, od ilu procent Polaków jest biedniejszy pan Grzegorz Braun. Macie 5 sekund na odpowiedź. Odpowiedź to 90%. Pan Braun plasuje się w 10% najbiedniejszych Polaków, a jego majątek to 3337 zł i zawrotne 2 dolary i 87 centów. To cały majątek Grzegorza Brauna. Mimo tego, że pan Grzegorz Braun pracował jako reżyser filmowy, a następnie jako poseł od 2019 roku, to jego oszczędności nie są największe, a wręcz plasują go jako człowieka biednego jak mysz kościelna. W 2023 roku jako poseł zarobił 65 tysięcy złotych i otrzymał 45 tysięcy złotych z tytułu praw autorskich. Czy polscy posłowie zarabiają tak niewiele? Pod warunkiem, że nie biegają z gaśnicą po Sejmie, to nie. Jednak Grzegorz Braun był, jak on sam mówi, okradany przez prezydium Sejmu. To znaczy były nakładane na niego kary za niestosowne zachowanie. A czy pan Grzegorz Braun posiada jakiś samochód? Z jego zeznania majątkowego wynika, że nie. Za to posiada pokaźną kolekcję książek. Warto jednak zaznaczyć, że zeznania majątkowe posłów pokazują tylko to, co oficjalnie należy do nich osobiście. Jeżeli polityk ma rozdzielność majątkową z rodziną, to nie musi wykazywać majątku współmałżonka. Dodatkowo Grzegorz Braun przez wiele lat był reżyserem, autorem filmów dokumentalnych oraz publicystą. Możliwe więc, że jego realny poziom życia może być wyższy, niż wskazują oficjalne dokumenty. Tym bardziej, że w przestrzeni publicznej pojawiały się informacje o korzystaniu przez Brauna z majątku należącego do jego rodziny lub osób trzecich. Podsumowując, oficjalnie Grzegorz Braun jest jednym z najbiedniejszych posłów, ale rzeczywistość, jak to często w polityce, może być bardziej skomplikowana. Przechodząc ze skrajnej prawicy wchodzimy do centroprawicy i do pana Karola Nawrockiego. I tutaj nie jest już tak prosto, bo Karol Nawrocki nie składał zeznania majątkowego. A dlaczego jako jedyny z liczących się kandydatów nie musiał złożyć zeznania majątkowego? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, to powiedzmy sobie wszystko, co wiadomo o majątku pana Nawrockiego. Karol Nawrocki jest z zawodu historykiem, co mogłoby sugerować, że nie zarabia najlepiej. Jednak on przełamuje tę regułę, ponieważ jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej zarabia 18 700 zł brutto miesięcznie, co stawia go w około top 7% najlepiej zarabiających Polaków. Jednak początki zawodowe pana Karola nie były kolorowe. Jednym z jego pierwszych zawodów była praca jako ochroniarz w hotelu Grand w Sopocie. Był to zawód, do którego kandydat obywatelski zdecydowanie się nadawał, ponieważ pan Nawrocki od dzieciństwa trenuje boks. W 2004 roku zdobył pierwsze miejsce w strefowym turnieju o Puchar Polski dla juniorów w wadze 91 kg. Jego wujek i trener Waldemar Nawrocki opisywał go jako zawodnika o dużej inteligencji ringowej, agresywnego w pozytywnym sensie, potrafiącego przewidywać ruchy przeciwnika i wywierać presję. Co ciekawe, Rosja wpisała go na listę osób poszukiwanych. Tamtejsze władze oskarżyły go o rehabilitację nazizmu za demontaż pomników Armii Czerwonej w Polsce. Sam Nawrocki jest dumny ze swojego zakazu wjazdu do Rosji, a jeżeli mowa o zakazie wjazdu, to gdyby prezes IPN jednak mógł wjeżdżać na teren Federacji Rosyjskiej, to robiłby to w swoim Renault Twingo wartym około 10 tysięcy złotych. Kandydat wręcz chwalił się mediom tym skromnym pojazdem, pytając dziennikarzy, czy kamerują Twingo. Jednak zaczął to robić dopiero po tym, gdy wykryto, że jeździł on służbową limuzyną IPN, nową Skodą Superb, co wywoływało kontrowersje. A dlaczego nie znamy dokładnego majątku pana Nawrockiego? Dlatego, że jako prezes IPN nie musiał składać zeznania majątkowego. Jednak zeznanie majątkowe musiał złożyć jego główny przeciwnik w wyścigu prezydenckim, czyli Rafał Trzaskowski. Z wykształcenia politolog, od połowy lat 90. pracował jako tłumacz symultaniczny i nauczyciel angielskiego. I jeżeli już jesteśmy przy angielskim, to Trzaskowski, albo jak lubią go nazywać jego przeciwnicy polityczni, Bonjour, zna aż 5 języków obcych, w tym angielski, rosyjski i oczywiście francuski.
Et c'est pourquoi moi j'étais un ministre des Affaires européennes et je suis tout à fait préparé.
Od 1998 roku wykładał w Krajowej Szkole Administracji Publicznej oraz Collegium Civitas. Na początku lat 2000 był także analitykiem i doradcą do spraw integracji europejskiej. Zdobywał doświadczenie, choć fortuny na tym nie zbił. W polityce działa od 2009 roku, kiedy to został europosłem. W latach 2013-2014 był ministrem administracji i cyfryzacji oraz wiceministrem spraw zagranicznych. A od 2018 jest tym, z czego kojarzą go wszyscy, czyli prezydentem miasta Warszawa. A ile zarabia się na takim stanowisku? Jako prezydent stolicy w 2023 roku Trzaskowski zarobił około 257 tysięcy złotych brutto, czyli tyle, co kosztowało jego słynne jajo. Z najnowszego oświadczenia majątkowego wynika, że zgromadził około 124 tysięcy złotych oszczędności plus drobne kwoty w euro i dolarach. Jednak nie oszczędności stanowią trzon majątku Trzaskowskiego, a są to, i tutaj zero zaskoczenia dla kandydata Koalicji Obywatelskiej, Są to nieruchomości, a tych wraz z żoną posiada kilka. Przede wszystkim dwa mieszkania, 103,5 metra kwadratowego, warte około 1 100 000 złotych, obciążone hipoteką, oraz 79 metrów kwadratowych, warte około miliona złotych. Z kolei małżonka posiada też mniejsze mieszkanie 38 metrów kwadratowych za 350 tysięcy złotych około. Do tego dochodzi też działka rekreacyjna z domkiem 919 metrów kwadratowych, wyceniana na 70 tysięcy. A jaki samochód ma prezydent miasta Warszawa? Zróbmy kolejny mały quiz. Do wyboru macie ekologiczna i elektryczna Tesla Model 3 warta ponad 200 tysięcy złotych. Samochód idealnie pasujący do człowieka, który wprowadził strefę czystego transportu w Warszawie. Volvo XC70, rocznik 2013, warte 50 tysięcy złotych. Solidne, przestronne kombi, ale bez żadnych luksusów. Czy Toyota Land Cruiser, rocznik 2024, warta 400 tysięcy złotych. Mały czołg, ale czy idealny do miejskiej dżungli? Macie 5 sekund na odpowiedź. Odpowiedź to Volvo XC70, czyli wybór ani nie ekologiczny, ale też niesprzeczny z ekologią. Po prostu porządny samochód. A jeśli chodzi o samochody, to z nimi zdecydowanie problemu nie ma pani Joanna Senyszyn, która ma aż 3 samochody. Pierwszym z nich jest Toyota Aygo, kompaktowy miejski samochód idealny do poruszania się po zatłoczonych ulicach w cenie około 60 tysięcy złotych. Drugim z nich jest Mitsubishi, jednak dokładny model nie jest ustalony. A trzecim jest Fiat Ducato, klasyczny samochód dostawczy o wartości około 35 tysięcy złotych. Całkiem nieźle, a to dopiero początek, bo pani Senyszyn ma więcej asów w rękawie. Na koncie ma odłożone aż 650 tysięcy złotych. Gdyby tego było mało, to jeszcze 235 tysięcy euro i 3000 dolarów. Nieźle kontrastuje stan konta twarzy polskiej lewicy z twarzą polskiej prawicy Grzegorzem Braunem. Ale spokojnie, niedługo przejdziemy do jeszcze zamożniejszych twarzy polskiej prawicy. Ale teraz jeszcze chwilę o pani Senyszyn, bo pani Senyszyn posiada jeszcze 311 tysięcy złotych w papierach wartościowych. W sumie jej płynny majątek przekracza 2 miliony złotych. Joanna Senyszyn dorobiła się również na nieruchomościach. Posiada dom o powierzchni 130 metrów kwadratowych oraz mieszkanie 56 metrów. Ponadto jest właścicielką gospodarstwa rolnego obejmującego las i łąki. Nietypowy element w majątku miejskiej intelektualistki, ale tak wynika z dokumentów. Jakby tego było mało, Senyszyn wykazała także udziały w innych mieszkaniach i dwóch lokalach użytkowych, a wisienką na torcie jest emerytura pani Joanny, która wynosi aż 16 tysięcy złotych miesięcznie. Dla porównania przeciętna emerytura w Polsce to 2,5 tysiąca, 3 tysiące złotych. A dzieje się tak dlatego, że pani Joanna pobiera aż dwie emerytury. A skąd u Joanny Senyszyn aż dwie emerytury? I to tak wysokie? Po pierwsze, pani Joanna przez wiele lat była profesorem ekonomii na Uniwersytecie Gdańskim, gdzie osiągnęła pełny staż pracy akademickiej. Dzięki temu przysługuje jej standardowa emerytura z ZUS liczona na podstawie wysokich zarobków profesorskich.
Po drugie, w latach 2009-2014 była posłanką do Parlamentu Europejskiego. Europarlament zapewnia byłym europosłom dodatkową unijną emeryturę, zależną od liczby przepracowanych lat. W przypadku Joanny Senyszyn to kilka lat składkowych, co przekłada się na kilkutysięczny dodatek miesięczny. Emerytury za to nie będzie musiał pobierać pan Mentzen, bo jego majątek ustawia go i jego rodzinę już do końca życia. Według oświadczenia majątkowego zgromadził ogromne zasoby kryptowalut i gotówki. Posiada on 33,7 bitcoina, co na dzień dzisiejszy odpowiada około 12 milionom złotych. To nie koniec kryptowalut, bo posiada on również 1 200 000 złotych w stablecoinach. Do tego dochodzi około 702 tysiące złotych oszczędności, w tym 15 tysięcy euro, 1,5 tysiąca dolarów i 165 funtów. Łącznie daje to 14 milionów złotych. A to dopiero środki płynne. Mentzen posiada również kilka nieruchomości, w które inwestował zarobione pieniądze. Wspólnie z żoną posiada dwa okazałe domy, jeden o powierzchni 370 m2, warty około 3,5 miliona złotych, drugi 125 m2 za około 875 tysięcy. Do tego dochodzi 107-metrowe mieszkanie wycenione na 750 tysięcy złotych oraz miejsce garażowe za 40 tysięcy. Warto dodać, że na zakup tych posesji zaciągnął kredyty. Wciąż spłaca dwie hipoteki na kwoty około 950 tysięcy oraz 316 tysięcy złotych. A teraz pora na creme de la creme Mentzena, czyli jego firmy. Jako wspólnik zarządzający w kancelarii Mentzen wniósł do spółki ponad 10 milionów złotych kapitału, a wartość jego udziału wyceniono na 35 milionów złotych. Dzięki temu w ubiegłym roku wypłacił sobie zysk około 180 tysięcy złotych, a z samych udziałów w spółkach handlowych zadeklarował dochód blisko 7 milionów złotych. Ma też udziały w innych przedsięwzięciach, chociażby Mentzen Holding wyceniany na 4 miliony złotych. Co ciekawe, Mentzen nie tylko nie potrzebuje pożyczek, ale sam ich udziela. Ujawnił, że pożyczył czterem podmiotom łącznie około 4 milionów 60 tysięcy złotych, w tym dwóm firmom 2 miliony 200 tysięcy i 1,5 miliona. To pokazuje skalę jego nadwyżek finansowych. Mimo młodego wieku, 38 lat, jeździ już samochodami klasy premium. Ma do dyspozycji Mercedesa klasy E Coupe z 2022 roku wartego 300 tysięcy złotych oraz Volvo XC90 z 2022 warte około 340 tysięcy złotych. W domu otacza się luksusem. Sam przyznał w oświadczeniu, że zabudowa kuchenna kosztowała go 120 tysięcy złotych, a do tego posiada kanapę za 18 tysięcy, designerskie regały 17 i 22 tysiące, czy stół za 12 tysięcy złotych. Widać, że nie żałuje pieniędzy na wysoki standard życia.
Prywatnie znany jest z zamiłowania do piwa i alkoholi rzemieślniczych. Organizował spotkania z sympatykami pod hasłem Piwo z Mentzenem. Wypuścił własną linię piw z browaru Mentzen i w 2022 roku otworzył firmowy pub w Toruniu, gdzie serwuje swoje trunki. Jak widać, od pustych kont Brauna przez twarde pięści Nawrockiego, solidne nieruchomości Trzaskowskiego, aż po europejsko-leśny majątek Senyszyn i kryptowalutowe imperium Mentzena, polscy kandydaci na prezydenta 2025 mają naprawdę barwne historie finansowe. Jedni budowali kapitał w tradycyjnych instytucjach, inni w pubach i blockchainie, a inni, cóż, woleli kolekcjonować książki. A jak wy uważacie, czy stan majątku powinien wpływać na to, kogo wybierzemy na głowę państwa? A może liczy się tylko program i charakter? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie ten kanał, ponieważ niedługo czeka was więcej tego typu treści.